Witam w odcinku, jak zrobić szaliczek dla bałwanka, którego tutorial nagram następnym razem. Niestety mi pękł w tym bałwanku szaliczek, dlatego dzisiaj zrobię nowy. Czapeczka też będzie w innym tutorialu. Głowę, jak widzicie, ma łysą. O, ciężko założyć tą czapeczkę, bo trzeba ją napiąć. O, cyk. I się trzyma. No to tak. Z pojedynczej gumki robimy podwójną i zakładamy na pierwsze kołeczki, później drugie, trzecie, czwarte, piąte i tak do końca rzędu. Później z górnego rzędu przenosimy się na rząd niżej też podwójną gumką i robimy tak do samego końca i przez całe krosno tak robimy. Jak już skończymy to, to bierzemy, zwijamy na podwójnie gumkę i robimy z niej podwójny kapturek na samym końcu. Cyk, cyk. I jak już to zrobimy, to bierzemy haczyk, podnosimy kapturek, bierzemy dwie gumki z dołu i przeplatamy. I tak znowu przez cały wzór. No, ja dopiero kilka mam, a trzeba całe zrobić. Calusieńkie. Trochę przyspieszę, bo ja tak się ślimaczyłem, a nie mogę się ślimaczyć.
Teraz tak, jak już dojechaliśmy do końca rządka, to bierzemy gumki spod spodu, tylko przeplatamy na rząd wyżej, nie do przodu, a na rząd wyżej. Obracamy sobie krosno, jeżeli ktoś chce, a jak ktoś nie ma tego rzędu odwracalnego środkowego, to będzie trochę ciężej, ale tak samo. Wkładamy tutaj pod te gumki z rzędu niżej nasz haczyk, haczusienek. Tutaj muszę sobie poprawić trochę te gumki. Dobra. Wkładamy pod spód nasz haczyk, bierzemy dwie z dołu i pleciemy do góry. Dobra, to widzimy, teraz sobie zastopujcie, zróbcie do końca i widzimy się, jak skończę. Jak skończę, to będę robić jeszcze na haczyku to samo. Jak już zrobiłem wszystko, biorę jedną gumkę, wkładam haczyk tutaj pod te gumki, zabieram tą gumkę pod wszystkimi gumkami i robię supełek. Jak go zrobić? Mamy dwie gumki na haczyku, tylną zrzucamy i tą, co została, zaciągamy jak najmocniej, żeby się zrobił jak najmniejszy supełek. I teraz ściągamy. Można sobie pomóc haczykiem, nie trzeba. I naciągamy przy okazji, żeby ten szalik był jak najładniejszy. Ściągamy, ściągamy, ściągamy. Już możemy zdjąć haczyk, jeżeli ktoś nie potrzebuje. Ściągamy, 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 ściągamy. O, rząd sobie przyczepiamy, bo mi się odpiął. Ściągamy, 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 ściągamy i ostatnie ściągamy. I powstał nam oto taki paseczek. Mi tu gdzieś chyba pękł. Dobra, nie, na szczęście nie. I bierzemy naszego bałwanka. Trzeba zdjąć mu przede wszystkim czapeczkę. Później można szaliczek już z łatwością zdjąć. Ja tutaj mam go tak zrobionego, że inaczej go się przypina, ale ten projekt to słabo wyszedł. I owijamy bałwankowi wokół szyi.
Tyle, ile chcemy razy. Ja owinąłem 2 razy. I zakładamy tą gumkę mu na szyję. I mamy bałwanka w pięknym szaliczku. Teraz pokażę, jak zrobić to na haczyku. Bierzemy nasz haczyk i robimy tak. Cyk, 4 razy zawijamy dookoła haczyka gumkę. Bierzemy gumkę, podwójnie zwijamy i przeciągamy te 4 pętelki na gumkę. I zakładamy na haczyk z powrotem. Bierzemy kolejną gumkę, zwijamy podwójnie i przekładamy. I tak robimy, nie wiem, taką długość, jaką chcecie mieć szalika i na ostatnich gumkach robicie supełek. To pa, pa, do zobaczenia.